Cześć, z tej strony Waldemar Walkiewicz. Witam Was na naszym kanale w serii Q and A B H P Prawo Pracy. Dziękuję Wam za to, że oglądacie nasz kanał, że subskrybujecie. Cieszę się z tego, że w ogóle oglądacie, że dzielicie się swoimi spostrzeżeniami, dajecie komentarze, dajecie propozycje nowych filmów, tematów nowych filmów. Nam-, namawiam Was do tego, żeby tych propozycji było coraz więcej, żeby było więcej tych komentarzy. Jedna z propozycji z filmu bodajże przedostatniego, z komentarza filmu przedostatniego, dotyczyła tematyki uprawnień na wózki widłowe. Super temat, bardzo temat ciekawy i podejmę się nakręcenia takiego filmu po nowym roku w styczniu, ponieważ generalnie temat zagadnień, czy zagadnienia dotyczące urządzeń transportu bliskiego, no to jest temat rzeka. Dlatego proszę Was, żebyście proponowali, co z, z tej tematyki byście chcieli, żeby w filmie się znalazło. Możemy nakręcić serię dziesięciominutowych filmów odnoszących się do um, urządzeń transportu bliskiego, do urządzeń poddozorowych. Temat naprawdę bardzo ciekawy, ale proszę jeszcze o więcej. Piszcie więcej propozycji w komentarzach, dajcie więcej propozycji. Proszę też o to, żebyście komentowali każdy film, nawet jeżeli będziemy mieli odrębne zdania na pewne tematy, to właśnie między innymi o to chodzi. Przecież zagadnienia dotyczące B H P czy zagadnienia z zakresu prawa pracy niekiedy są zawiłe, niekiedy to są sprawy skomplikowane. To prawo nie jest jednoznaczne i na temat, na pewne tematy często no, prawnicy czy ludzie zajmujący się tematyką mają różne zdania. I właśnie o to chodzi w, w, tym, w tej serii, w tym kanale, żebyśmy wspólnie razem to tworzyli, żebyśmy wspólnie razem sobie nawzajem pomagali, żebyśmy wspólnie razem próbowali wypracować no, jakieś stanowisko, jeżeli chodzi o właśnie te trudne tematy, o te trudne zagadnienia. Jedno, czyli pytanie z poprzedniego odcinka brzmiało, czy osoba, która jest zatrudniona w służbie B H P, nas, w zakładzie pracy, która, który zatrudnia poniżej stu osób, na stanowisku oczywiście yy, pracownika służby B H P, yy, zgodnie z wymogami, przy, czyli przynajmniej to musi być osoba na stanowisku starszego inspektora, yy, czy ten, czy, czy ten staż pracy można, czy te, tą pracę można zaliczyć do stażu pracy, jeżeli jest yy, mniej niż stu pracowników. No słuchajcie, te kwestie, jak wiecie doskonale, reguluje kodeks pracy w artykule dwieście trzydzieści siedem, indeks jedenaście. Tam jest mowa o tym, że pracodawca, który zatrudnia powyżej stu osób, ma obowiązek y, utworzyć służbę, służbę B H P. Ten pracodawca, który zatrudnia do, do stu osób, z kolei powierza zadania służby B H P pracownikowi Wykonującymi inną, inną pracę. Natomiast żeby takie zadania temu pracownikowi mógł powierzyć, ten pracownik musi oczywiście posiadać kwalifikacje zgodnie z wymogami dla służby B H P. Natomiast jeżeli pracodawca zatrudnia do dziesięciu osób, wtedy no, sam pracodawca może pełnić obowiązki służby B H P, ale jeżeli zatrudnia do pięćdziesięciu osób, a ta działalność zaliczona jest do kategorii ryzyka nie wyższej niż trzecia w rozumieniu przepisów o ubezpieczeniu społecznym, jeżeli chodzi o choroby, wypadki przy pracy i choroby zawodowe, no to wtedy również może, może ten pracodawca sam pełnić obowiązki służby B H P. Oczywiście musi mieć ukończone odpowiednie szkolenia. Natomiast jeżeli pracodawca generalnie nie dysponuje odpowiednimi specjalistami czy ludźmi, pracownikami, którzy posiadają odpowiednie kwalifikacje, nie może tych zadań powierzyć innemu pracownikowi, może wtedy te zadania powierzyć specjalistom spoza zakładu pracy, firmom zewnętrznym na przykład. Natomiast w przypadku konkretnie tego pytania, oczywiście pracodawca ma obowiązek tworzyć w zakładzie służbę B H P taką etatową powyżej stu osób, ale ma również prawo, jeżeli ma na to ochotę, zatrudnić pracownika, stworzyć taką służbę B H P, choćby jednoosobową, nawet wtedy, jeżeli zatrudnia sto osób, czy nawet mniej. Nikt mu tego nie zabro-, nie zabroni. To jest coś więcej niż przepisy na, na niego nakładają. Więc oczywiście, jeżeli ktoś jest zatrudniony w zakładzie pracy na, w, i pełni te obowiązki, czyli na stanowisku niejako przynajmniej starszego inspektora do spraw B H P, jeżeli to jest sta-, służba B H P jednoosobowa, no to ta praca na pewno będzie zaliczona do stażu pracy w służbie B H P. Więc jak najbardziej. W tym przypadku jeszcze, jeżeli chodzi, może jeszcze dopowiem, w tych mniejszych zakładach pracy, jeżeli to są jakieś poważne zagrożenia i w trakcie kontroli się okaże, że te zagrożenia rzeczywiście są na tyle, na tyle duże, że, że pracownicy no, są narażeni, no to inspektor, właściwy inspektor pracy może nakazać mimo wszystko pracodawcy utworzenie tej służby B H P, czy nawet jeżeli to jest jednoosoba, jednoosobowa służba B H P, no to zatrudnienia dodatkowych osób w tej służbie. Słuchajcie, bardzo was jeszcze raz proszę, żebyście dawali komentarze, żebyście się dzielili swoimi spostrzeżeniami, żebyśmy, żebyśmy naprawdę wspólnie ten kanał tworzyli. Tematy odcinków możą, mogą być różnorakie. Zobaczcie, jaki, jakie, jak, ile to jest zagadnień, ile, ile tematów takich, które, które nas nurtują, na które szukamy odpowiedzi. Nawet y, pracownicy służby B H P, B H P-owcy z takim długoletnim stażem, ja nie chcę powiedzieć, że mają jakieś duże problemy, ale również niekiedy szukają odpowiedzi na pytania, pojawiają się tematy, których wcześniej nie było, bo przecież ta dynamika, ten rozwój, świat się zmienia, zmieniają się ludzkie, ludzkie potrzeby, ludzkie podejście. Zobaczcie, roszczeniowość ludzi, pracowników jest coraz większa. Przecież służba B H P Jest po to, żeby doradzać pracodawcy, to jest też nasza rola. Więc tematy bardzo, tematów jest bardzo dużo. Czy to wcześniej mówiłem, urządzenia poddozorowe, czy wypadki przy pracy, czy ocena ryzyka zawodowego. No słuchajcie, tematy naprawdę, tematów naprawdę może być wiele. Jeszcze raz Was proszę, piszcie, komentujcie, subskrybujcie i łapki, jeżeli chcecie, do góry stawiajcie. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia Wam.